Babiogórską.
Przysięgą moją rodną ziemię babiogórską.
Powazować.
Powazować.
A ludzi tu żyjących szanować.
A ludzi tu żyjących szanować.
Wiarę ojców i obyczaje umocniać.
Wiarę ojców i obyczaje umocniać.
A zabocone przybacować.
A zabocone przybacować.
Przyrzekam tys.
Przyrzekam tys.
Honoru strzyc.
Honoru strzec.
Słabszego bronić.
Słabszego bronić.
Głupiego upomnieć.
Głupiego upomnieć.
A przeniewierce ukorać.
A przeniewierce ukorać.
I przed sprawiedliwością postawić.
I przed sprawiedliwością postawić.
A jak się nie da,
A jak się nie do,
to samemu ciupagą świat wyrównać.
to samemu ciupagą świat wyrównać.
Ślubuję tys.
Ślubuję tys.
Kodeksu zbójnickiego pilnować.
Kodeksu zbójnickiego pilnować.
Poprawności politycznej nie zachowywać.
Poprawności politycznej nie zachowywać.
I teraz cicho. Poczwórne składki płacić. Tego nie gadajcie, bo będziecie mieli biedę.
Nie będziemy płacić.
Nie. Kompanię trzymać.
Kompanię trzymać.
I inkszym
Inszym
w ziemskim żywobyciu
w ziemskim żywobyciu
radości przysporzać.
Radości przysporzać.
Przysięgę moją.
Przysięgę moją
Na ręce obecnego tu harnasia składam.
Na ręce tu obecnego harnasia składam.
A na świadków bierę.
A na świadków bierę.
Całą zbójnicką kompanię.
Całą zbójnicką kompanię.
I syćki tu obecnych jament.
I wszystkich tu obecnych jament.